Siemanko, malinowa oberlandzka. Jeszcze tak z tydzień, maksymalnie dwa i będzie można przerwać. Wczoraj jeszcze dostała wapnia i krzemu, dlatego też o, takie nacieki. Tak jak i tutaj gala. No ale tu głównie jesteśmy na malinowej. Troszkę przeciąłem, bo było bardzo zagęszczone od pędów i po prostu nie wykolorowałaby. A tak to widać, że ten kolor już wchodzi powoli na nią. I tak jak mówię, tydzień czasu, góra 2 tygodnie i będzie można poderwać. To malinowa, tak króciutko Wam powiem, zrazy, czyli pędy wzięte były z bardzo, bardzo starej malinówki. Więc mam pewność, że to jest malinówka, a nie jakaś nowsza wersja malinowej. Jest to na dziewiątce. No, wygląda jak wygląda, ale rodzi to, co pamiętam było. Czyli bardziej takie a la lobo owoce. Czasami się zdarzają też takie wydłużone, ale w większości jest właśnie tego typu owoc. Także malinóweczka będzie dostępna. Pirosa właśnie skończyłem rwać. Dziś jeszcze zostało przejechać góry Sandera i część będzie przerwana. Gala. Już przejdziemy dalej. Jak tutaj gala wygląda. Tylko muszę przejść na drugą stronę, bo nie będziecie nic widzieć. Spodziewałem się, że będzie troszkę rzadsza, a tu wychodzi na to, że jest dosyć gęste. Tak jak Wam kiedyś mówiłem, ja tą galę bezpośrednio sprzedaję i co roku jakoś się udaje sprzedać. I widzę, że mam dwa klony tu gali paskowanej. Tu jest jeden klon, tak wygląda, a tu jest drugi. Ona jest troszkę jaśniejsza, ale też z paskiem. Oczywiście bardziej pożądana byłaby ta, no ale jest to, co jest. Gala jeszcze, no tak z miesiąc czasu, może troszkę mniej, ale obstawiam na miesiąc. Rozmiar będzie maks siódemeczka, może gdzieś jakieś 7,5 wypadnie, tak jak w zeszłym roku. Jak to gala, drobnoowocowe, więc tu nie ma co oczekiwać, że będzie jakieś wielkie.
Także tak by to wyglądało, mili Państwo. I lecimy na Sandera. Zaraz Wam pokażę, co tam na Sanderze. Sander przerwany. No i tak jak Wam kiedyś mówiłem, prawdopodobnie, raczej na pewno jeszcze jeden zbiór. Zobaczymy, ile zostanie tego jasnego pod spodem, bo tu gdzieś zostają takie jasne owoce. Gdzieś nie mogą dołapać tego koloru. Ale jest przerwane, drugi zbiór skończony. Zostały wierzchołki do złapania teraz. Nie ma ich kto wie ile, no ale też trzeba to zebrać, żeby nie przejrzało. I tak naprawdę no nie za wiele zostało tu na spodach, ale tu wam mogę pokazać, o, tak jak tu na przykład, że jest ten owoc nawet tu pod spodem w miarę ładnie wybarwiony. Tak samo i tu, zobaczcie, ładnie wybarwiony owoc. Rozmiarowo jak to wyszło, z tego co widzę, to procentowo, bo ostatnio robiłem właśnie też coś pod zamówienie, to na 560 kg wyszło jakieś 40-60 kg owoców poniżej siódemki, więc nie jest źle. W tym względzie tu Sander to ten drugi zbiór bardzo ładnie. Oczywiście no pierwszy zbiór to było tak pół na pół, ale drugi zbiór już bardzo ładnie, owoce podrosły, więc dały to, co trzeba, jak to się mówi. I to by był Sander. Po sąsiedzku Sisi Red, też go przerwałem. Wczoraj go tu przerywaliśmy. Troszkę jeszcze na nim zostało owoców. Gdzieniegdzie. Na tym rzędzie było najmniej kolorowych, dlatego najwięcej zostało. Nie wiem, dlaczego środkowe rzędy były najbardziej obładowane tym owocem takim do zrywu gotowym. No i tu powiem Wam, taka 7,2 w plusie praktycznie wszystko. Bardzo fajnie to wygląda. No niestety, tak jak Wam mówiłem, dziury gradowe są i to trzeba będzie wszystko odrzucić. Ale poza tym bardzo, bardzo ładny owoc.
Dawno nie było Goldena, no to wam go pokażę. Niestety brakło mankozebów i plagi egipskie wlazły na Goldena. Ale owoce w miarę ładnie wyglądają. Kontynuując, jakie plagi? No nekrotyczna i tyle. Nic poza tym. Znacie to. Owoce dosyć rzadko było. Grad jeszcze poprawił, to wiecie o tym. Nieduży, bo nieduży, ale poznaczył Goldena. Co tam się udało, to się gdzieś połapało, przerwało, ale jeszcze pozostawały. A tak to Golden, no standardowo, jak u mnie, w miarę to wygląda. W tym roku nie było żadnego tu przerzedzania na Goldenie, więc miejscami jest troszkę gęściej, zwłaszcza wierzchołkami. Ogólnie w miarę fajnie wygląda. Zobaczcie, zdarzają się takie ładne kiści. Ze szkodnikami odpukać na razie problemu nie ma. Jedyny problem na Goldenie to lecące liście. No ale tutaj o tej porze to już tak ciężko coś powalczyć z tym. Ale się jeszcze tu coś włoży, żeby do końca sezonu jak najwięcej tego liścia zostało. Tu się drzewko złamało. Niestety. Także tak wygląda Goldenik. I co powiem, gdzieś tam się przyuważyłem, gdzieś jakieś pojedyncze owoce złapały parcha wtórnego. Wtórnego nie, wtórnego, przepraszam, pierwotnego. Tu. Zobaczcie, jest. Jest parchaty. Zdarzy się. Ale to naprawdę nieliczne, pojedyncze sztuki. No i co mnie wkurza, to właśnie liście. Tak by to wyglądało. Dobrze, tyle na ten tydzień. Króciutko. Dzięki za nowe subskrypcje, za wszystkie komentarze. Zapraszam na zakupy 3sady.pl i do następnego. Trzymajcie się, cześć.